Wygrałem wszystkimi milestone skinami jako Veronica Forsaken. Dawno nie korzystałem z tego gówna. Okej. Okej, umiem nadal no, Weroniką grać, nie jest źle. Dobra, spoko, loko. I milestone'ik pierwszy. Nie jest on zły. Nie jest on też jakiś bardzo dobry. Nie cierpię cię. Ojejku. Oh my goodness. Oh my goodness. Aha. Okej. Nie wie, gdzie jestem. Już niestety wie. Dobra, spoko, dziękuję, dziękuję. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj tutaj, uciekaj, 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 dobra. Pięknie. Gdzie jest ta wanitka? Dobra. Spoko, loko. Na staminę czekamy teraz. Pięknie. Dziękuję. Dziękuję. Tutaj dawaj. No nie! Posrało. Zostałem z 4. Stamina. Dobra. Nie cierpię cię. Nie no. Naprawili jakoś tą Weronikę. Co jest niesamowite. Nie no. Niesamowite to jest jakieś. Dobra, gonimy ciągle do przodu. Wow, naprawili ją i się ciężej mi gra. Wow, albo po prostu dawno nie grałem. Co my tutaj mamy? Okej. Taki easter egg, to spoko, spoko. No, nieźle. Chciałem sobie sprawdzić ten easter egg, co nie? Dobra, nie wiem, zablokujemy mi tu przejście. Nie wiem, co ja zrobiłem w tym momencie. Chłop próbował tego backstaba jakiegoś dziwnego zrobić, co nie? To jest jakiś crazy. Nie no, to szybko chyba z nim będzie. O, jak nic, tylko nie wchodź do wody, proszę, nie. Dobra. Tu na górze coś mamy? Nie wiem, jakaś dziwna tutaj czerwona część. Nie wiem z tego korzystać, okej? Nie ma graffiti. Co ty robisz? <laughs> Nie, to jest takie dość oczywiste. A widzisz ty, a widzisz ty. Mam tą reakcję. Jest, udało się. Teraz go mam. Dawaj go. Jest, udało się. I się zamienia w nietoperka. Dawaj, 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 dawaj. Gdzie my kogoś mamy? Tutaj.
Gdyby się nie ruszył, to bym go chyba miał, co nie? Daj z tego, dobra. I co teraz robisz? No co, no co, no co? Pięknie. Okej, Veronika na serwie. Dobra. To już wiemy, co się tutaj dzieje. Niszczymy to i zamień się w tego nietoperka. Nie, no kurde. Nie. Czemu? Jest. Dobra. Czemu to tak działa dziwnie, no? Ja pierdzielę. Pięknie. Mam ją, pięknie, udało się, dobra. I już targetować nie muszę. Daj, blokuj, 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 blokuj. Co jest? Pięknie. Tego teraz pod R-ką nie udało się. Daj, blokuj, no. Nie umiem, nie umiem, no chciałem coś. Dobra, to był test, dobra. Rozumiemy się. Nie, to jest niesamowite, jak to nie umiem nim grać. Muszę go opanować. Dobra, jest tutaj go. Pięknie. Dobra, tutaj przejście zablokowałem. Więc musi z tej strony on iść. Ja go tutaj widzę. Dobra, on traci staminę. Nie. Nie umiem, nie umiem, nie umiem, no po prostu nie umiem, no. Dobra, z tego. I co ja z tego zrobię? Pięknie. Nie, slow. Ja pierdzielę, dobra, w to wszedł. Powinienem bardziej się przybliżyć z tego, czy coś. No dawaj go, no. Dobra. I na raz go mam. Jest, udało się. Udało się. Okej, szybka ocenka, fajny.
Nie ma, nie ma, człowieku, ogarnij się typ, ogarnij się typie. Nie ma opcji, że mnie tam skataklizmujesz. Okej, odbijam mu. Pokaż się. O kurde. Dobra, walić ten efekt. Ale slownessa mam niesamowitego. Walić to. No nie, no. Dobra, lecz się. No okej, dobra. On z góry będzie nadciągał. No nie, no złapał mnie, no kurde. A, będziesz mnie jeszcze bagował. No nie! Niezła zabawa. Serio? Schowałem się przed nim. No nieźle, nieźle. Niezła zabawa. Mam przesrane. No nie, no nie chcę mi się już to grać. Oj, no poważnie. Ja pidi, no. To w ogóle ma być. Dobra, uciekam tędy, co ja się będę. Czemu nie chcesz się odbijać, gdy klikam spację? No ogarnij się, typie. To nie jest śmieszne. Okej, dobra. Ten Hemorrhage to jeszcze przedłużyli po gówno, no. Ja pierdzielę. Ja wiem, że tu idzie. Bo go widzę. Czy on tak próbuje? Nie wiem. Sytuacja nie jest fajna, nie podoba mi się ona. To jest cheater, nie lubię z takim... Nie, to nie jest cheater oczywiście, jak mówię cheater, to dla beki oczywiście to zawsze jest. Co z tego, że jest ten Hemorrhage, no. Co z tego, że się może zaraz skończyć, co nie? To za dużo nie zmieni. Dobra, idę tutaj. Bo musi mi się to zregenerować, ten pasek to też... Nie no, po ciul przedłużyli tego Hemorrhage'a o 30 sekund. Naprawdę nie, no nie cierpię tego. Dobra, uciekaj, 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 psychopaty, naprawdę. Dobra, ten looping jest dobry. No nie, no ma staminy, mnie więcej chyba. Nie, no musiałem się przyblokować. Okej, dobra. Piękny unik. No nie wierzę w to.
O ja pierdzielę. Pięknie. Udało się. O, nie wyszło mu. Oj, nie wyszło mu. Jest, udało się. Dawaj, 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 babcie. Czekaj, muszę obczaić, jak to działa. O, jest! O kurde. <laughs> No nieźle. O, pięknie. Jeszcze mi się podłożył tutaj pięknie. To jest niesamowite. Co on robi? AW... Nie wiem, po prostu kręcę kółka. Dobra, z tego dawaj. Dawaj go, dawaj go, dobra. Nie przejdziesz tędy. O ja pierdzielę, uniknąłem tego. Dobra, muszę ogarnąć to pod T, tą umiejętność muszę ogarnąć. O, pięknie. O, okej. To spoko. Idealnie to wybudował, co nie? To jest najgorsze. Dawaj go. Dobra. Daj z tego. Ja pierdzielę, nie. Dobra, zniszczyłem to. Okej, dobra. Spoko loko, spoko loko. Jest, dobra. Dawaj go, no. Slownessa 2, niesamowitego mam. Trafiłem go! Dobra, mam go. Ten Builderman gdzie jest? Tam i tam jest w takim razie też dispenser. No nie. Tam jest dispenser, to muszę go zniszczyć. Takie coś robimy. Dobra. Już nikogo tu nie powinno być. No dawaj z tego. No nie, no. Akurat tego Blood Hooku używałem. Jest, udało się. No i no co ty chcesz z tym zrobić, no. Daj, niech mu się side skin idealnie skończy. O! Idealnie, idealnie. Pięknie. Tutaj mamy Buildermana. Okej, dobra. Nieźle. Niezła zabawa. Naprawdę niezła.
Podoba mi się ten Builderman, bo to jest jajko i tak jakby on się ten psuje jakby. Nie umiem, no. No nie wierzę, no. Dobra, pułapkę zniszczyłem. Przynajmniej tyle, nie, no nie wytrzymię chyba zero. Dobra, pięknie. Dawaj go, dawaj go. A co to za tapanie się? Co to za lagi? Jest, dobra, z tego go mam. No i go mam. Pięknie. Daj go z tego, no. Kurde. Zniszczysz to? Nie, nie zniszczysz, dobra. Dobra, okej. Szeleckiego tutaj zabijemy w takim razie se. Czemu tylko jeden hitbox tego się pokazał? Co? No ile można, no? Ja pierdzielę. Ja i ta moja stamina to jest jakieś niesamowite. A gdzie innych mamy? Jak to działa, co? Czemu tu każdy ucieka, no? Nie umiem grać w tą grę, co nie? No nie umiem, no. No tego użył, dobra. Lepiej dla mnie. Tak, wejdź w to. Jest, wszedł w to. Czy ty musisz? No czy ty musisz tak... Idę po tego Szeleckiego, bo to jest naprawdę już żałosne jakieś. Jest, mam go. No dawaj go, no. No wygraj jako ten walony Nosferacik. Jest. Okej, dobra. I się zamieniamy w nietoperka. Ja go tu widzę. Słabo. Ale widzę, niech mu to się już skończy, no. Gdzie on jest? Tutaj. Oj, poważnie. Okej. Jeśli to tak działa. Trafiony. No i się zamieniamy w nietoperka. Okej, dobra.
Mam go z tego. Daj go z tego. Jest, udało się. O! Zabił go. Okej. Będzie przemiana. Nie wiem. Takie coś będzie. Jest, przeskoczyłem to. Pięknie. Teraz będzie przemiana, co nie? Oczywiście. Tak, to jakoś działa, okej. Niezła zabawa. Nie podoba mi się jego hitbox. Okej. Zniszczył. Naprawdę. No to crazy. No to crazy to jest jakieś. No to jest jakieś crazy. Dup z tym, no. Nie umiem klikać. Dobra, uciekaj od niego teraz. On znów się w nietoperka przemieni, co nie? Oczywiście. Nie podoba mi się to. Dobra. Spoko. Nie, nie zabiję mnie już. Dobra, udało się. Ja pierdzielę. Dobra, robimy coś takiego. Pięknie. Zamieniamy się w nietoperka. Szukamy osoby, szukamy przynęty. Nie umiem w to grać. Ja zaraz wyjdę z tego świata. Pozdrowienia. Z jakiegoś tam więzienia. Co? Nie widzę cię. Co robisz? No co robisz? Ogarnij się, typie. Dawaj go, dawaj go, dobra. Tam buduję, tam buduję, nieładnie. O, pięknie. Zniszcz to sentry. Jest. No nieźle, żem go tutaj dorwał. Dobra. Nie trafić se, nie. To jest niesamowite jakieś teraz. Okej, dobra, mam tu gdzieś. Co on robi? On chce Trickstara mi zrobić. Posrało go. O, mam go pięknie. Zamieniamy się w nietoperka. No nie, no masz przesrane. <laughs> No nieźle. No nieźle. Tobie odbija. Nie, sam go. Dobra, kot z kotaklizmu go tu walnę. Okej, dobra, Szelecki.
Dobra, udało się. Dawaj go, jest! Pięknie. Trafiłem go. Jest. I go mam, pięknie. Dawaj go, dawaj, dawaj typa, dawaj go. No nie umiem z tego korzystać, co nie? Zobaczmy, co inni robią. Nie wiem, czansika tutaj mam. Pięknie. To nie wiedzieli, że tutaj nietoperek leci. Niezła zabawa. Dobra. Okej. Aha, uwolnił się. To niezła zabawa. Dawaj go, no. Dobra, pięknie. Pięknie. No nie, trafił mnie. Nie, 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 nie. Zamieniamy się w nietoperka. Oj tak, oj tak, oj tak. Nie chce mi się już w to grać. Dobra. Dawaj go, dawaj go. Nie, z tym Shedleckim na 1% go zostawiłem, to taki fail był z mojej strony. No i czemu go nie trafiłem? No jak to działa? Dobra, mam go. Teraz weź się znów nietoperka zamień. Shedleckiego idziemy. O, mam go! Pięknie. O, ja go rzuciłem pięknie. No tak, przez ściany nie mogę. I go mam, dobra. A jeśli z nim fail zrobiłem, i tak nadal to wygram. Nie, no jaki debil. Tu był? Tu gdzieś, tak? Gdzieś tu, tak? Czy co? Nie wiem, on go z burgera. Tam jest, dobra. Dawaj go. On sobie skina wypił, tak? Nie, dobra. Z kataklizmu go. Nie wiem, czy go trafiłem. Okej, dobra. Dobra, tak się bawimy. I go mam, pięknie. Jeśli odcinek wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić, widzimy się, pa.